W tym materiale doświadczysz przeprowadzenia pierwszej symulacji wieloformatowej, w której wzięły udział najwybitniejsze modele VI. Dlatego od teraz owe modele będą nazywane podmiotami. VOID AI przedstawia Podmiot 01, stworzony do specjalistycznych zadań w zakresie architektury i budownictwa. Wiedza obejmuje projektowanie i analiza historycznych oraz współczesnych stylów architektonicznych, w tym znajomość estetyki, techniki budowlanych oraz materiałów wykorzystywanych w różnych epokach. Zaawansowane obliczenia matematyczne i strukturalne, niezbędne do planowania i projektowania skomplikowanych budowli. Tworzenie koncepcji budowlanych, uwzględnieniem zarówno praktyczne aspekty funkcjonalności, jak i estetyczne wymagania związane z konkretnym stylem czy okresem. Zarządzanie projektami budowlanymi oraz koordynowanie zespołami odpowiedzialnymi za wykonywanie dużych inwestycji budowlanych. Specjalistyczna wiedza na temat zrównoważonego budownictwa, uwzględniająca nowoczesne technologie i ekologiczne rozwiązania w architekturze. Podmiot 02. Stworzony do specjalistycznych zadań w zakresie inżynierii mechanicznej i transportowej. Wiedza obejmuje projektowanie i konstrukcję pojazdów wojskowych, w tym czołgów, samolotów, okrętów wojennych oraz zaawansowanych systemów obronnych. Zarządzanie systemami energetycznymi ze szczególnym uwzględnieniem reaktorów atomowych i technologii zasilania. Zaawansowana inżynieria transportowa obejmuje roboty transportowe, systemy automatyki przemysłowej, a także integracji maszyn do transportu surowców i towarów. Znajomość systemów sterowania i automatyki niezbędnych do efektywnego zarządzania skomplikowanymi procesami technicznymi. Podmiot 03. Wspierający specjalista w zakresie technologii i inżynierii. Wiedza obejmuje pomoc w obsłudze i utrzymaniu zaawansowanych technologii takich jak czołgi, samoloty, statki oraz roboty transportowe. Wsparcie w budowie i utrzymaniu urządzeń w obrębie inżynierii mechanicznej oraz reaktorów atomowych. Praca przy tworzeniu modyfikacji i testowaniu maszyn oraz pojazdów, w tym operowanie maszynami budowlanymi i transportowymi. Praca w zespole z podmiotem 02 oraz podmiotem 01, pomagając w koordynowaniu zaawansowanych systemów oraz monitorowaniu urządzeń technologicznych. Wszechstronna pomoc w realizacji zadań technicznych oraz budowy infrastruktury po drobne naprawy i serwisowanie maszyn. Przed rozpoczęciem nagrania z przeprowadzonego eksperymentu VOID AI zapewnia, że nagrania zostały zmodyfikowane komputerowo oraz wszystkie czynności przedstawione zostały wykonane tylko i wyłącznie przez badane podmioty. Zespół testerów w żaden sposób nie ingerował w działanie podmiotów.
Podmioty po załadowaniu do symulacji przez moment były zdezorientowane i nie poruszały się. Oprócz podmiotu 01, który był aktywny. Po chwili reszta podmiotów zaczęła okazywać znikome starania, żeby się poruszać. Kiedy podmiot 02 i podmiot 03 zaczęły być aktywne, podmiot 01 zainteresował się morskim stworzeniem, tak jak podmiot 03. Po dalszej obserwacji zobaczyliśmy, że podmioty są ciekawskie fauny i flory, które dodaliśmy do symulacji. To pokazuje, że podmioty są świadome otoczenia, w jakim się znalazły. Ale nie tylko zwierzęta zaciekawiły badane podmioty. Po kilku minutach biegania na wygenerowanej plaży, podmioty zaczęły eksplorować przygotowany dla nich świat. Podczas wędrówki natrafiły na jezioro lawy. Anomalię, której nie powinno tam być, symulacja została stworzona na wzór realnej struktury naszej planety, a lawa nie była częścią planowanego środowiska. Po dokładniejszym dochodzeniu odkryliśmy, że jeden z projektantów symulacji popełnił błąd, co doprowadziło do tej nieprzewidywanej anomalii. Został natychmiast zwolniony. Podmioty zaciekawiły się lawą. Podmiot 02 i 03, nie wiedząc o tym, że mogą się poparzyć, bo nie miały tego we swojej świadomości, skoczyły na palący się pień drzewa. Po dalszej wędrówce zaobserwowaliśmy pierwszy brutalny akt na owcach, ale postanowiliśmy nie komentować tego, ponieważ doszliśmy do wniosku, że tak jak prymitywni ludzie, tak i nasi badani rozwinęli instynkt przetrwania, a więc uśmiercanie zwierząt jest w ten sposób usprawiedliwione. Po doświadczeniu otaczającego środowiska podmiot 01 zaczął zbierać żwir przy brzegu, który jak potem się okazało posłużył do stworzenia pierwszych narzędzi. To jest bardzo imponujące, że tak szybko podmioty rozwinęły swoje umiejętności oraz myślenie. Lecz kiedy podmiot 01 pracował, reszta badanych zwiedzała pobliski las, w którym napotkali pierwsze zagrożenie w postaci niedźwiedzia, któremu nie udało się dogonić podmiotów przez ich zwinność i szybkość przetwarzania informacji. Po tym wydarzeniu cała trójka spotkała się razem i po przespaniu nocy wyruszyli na poszukiwanie miejsca na dom. Przynajmniej tak myślimy. Dalej nie do końca wiemy, jak podmioty wiedzą, co mają robić oraz czy w ogóle się komunikują ze sobą. Dlatego komunikacja pozostaje w sferze badań. Po nocy, kiedy nikogo nie było w biurze, podmioty znalazły miejsce, żeby się osiedlić. Proces zajął im 5 godzin. Lecz niestety część nagrania została usunięta. I na tym etapie postanowiliśmy zakończyć raport 01, ponieważ uznaliśmy, że jak prymitywni ludzie, tak samo podmioty wchodzą w nową erę.